Cześć, mamy tutaj do policzenia sumy logarytmów i będziemy korzystać teraz ze wzorów, które tutaj widzicie, i na odejmowanie logarytmów to jest jeden wzór i na dodawanie logarytmów drugi wzór, czyli zaczynamy od pierwszego, sprawdzamy, czy są te same podstawy, są te same podstawy, czyli można wykorzystać ten wzór. I to działa tak, Piszę, piszę, przepisujemy sobie logarytm, podstawa zostaje ta sama i jeśli to jest dodawanie, to zamieniamy tutaj liczbę logarytmowaną na iloczyn liczb logarytmowanych, czyli to będzie dwa razy osiem razy dziewięć. I teraz obliczamy oczywiście to, co mamy w nawiasie, czyli logarytm o podstawie dwanaście ze stu czterdziestu czterech, czyli dwanaście do jakiej potęgi da sto czterdzieści cztery? Do drugiej, czyli wynikiem naszym jest dwójka. Teraz mamy znowu dodawanie logarytmów i ta sama podstawa, więc możemy sobie zapisać logarytm o podstawie trzech i w nawiasie będzie mnożenie jedna dwunasta razy czternaście piętnastych i razy dziesięć dwudziestych pierwszych. Poskracajmy sobie czternaście z dwudziestką jedynką, czyli trzy i dwa, to jest przez siedem skrócone. To będziemy skracać przez pięć, czyli będzie trzy, a tutaj dwa. To mamy dwa razy dwa, a tu jest dwanaście, czyli czwórka z góry z czwórką z dołu i wychodzi trzy. Czyli mamy logarytm o podstawie trzech przy podstawie trzech z jednej dwudziestej siódmej. No i teraz będziemy tutaj rozwiązywać, do jakiej potęgi trójkę podnieść, żeby dostać jedną dwudziestą siódmą. Rozpiszmy to sobie. Jeśli to by było równe c, no to wtedy mamy trzy do c równa się jedna dwudziesta siódma. I zamieniamy sobie jedną dwudziestą siódmą na potęgi trójki, czyli to będzie jeden przez trzy do trzeciej i musimy zrobić odwrotność, czyli trzy do minus trzeciej. No i z tego wynika, że c równa się minus trzy, czyli nasz wynik to minus trzy. A teraz tutaj w podpunkcie C, zobaczcie, mamy odejmowanie i dodawanie, więc musimy skorzystać ze z dwóch wzorów. Tego na górze tych dwóch, na odejmowanie i na dodawanie logarytmów. Tutaj będzie to tak wyglądało, że podstawy mamy przede wszystkim dziesięć, czyli nie piszemy. I teraz najpierw będzie dzielenie, prawda, bo to jest odejmowanie, czyli dzielimy liczby logarytmowane przez zero przecinek trzy. A teraz dodawanie, to będziemy mnożyć razy liczbę logarytmowaną. No i tak wygląda nasza liczba logarytmowana teraz. Tutaj skrócimy sobie, będzie zero przecinek cztery po podzieleniu i w związku z tym zero przecinek cztery razy dwadzieścia pięć to jest dziesięć, czyli mamy logarytm z dziesięciu. dziesięć należy podnieść do pierwszej potęgi, żeby dostać dziesięć, prawda? Więc wynik nasz to jest tutaj jeden. Teraz tutaj patrzymy, mamy dwa razy odejmowanie. Podstawa ta sama, jedna piąta. To zapiszemy sobie logarytm o podstawie jedna piąta i w nawiasie będzie zero przecinek trzy podzielić na zero przecinek pięć i podzielić na piętnaście. No to teraz zapiszmy to sobie w formie ułamka, będzie łatwiej, albo może na kalkulatorze policzymy po prostu zero przecinek zero cztery.
No dobra, to teraz zamieńmy to na, na jakąś formę, która da nam się łatwo policzyć. cztery setne to są, a cztery setne po skróceniu to wychodzi jedna dwudziesta piąta. Czyli wychodzi nam tak logarytm o podstawie jedna piąta z jednej dwudziestej piątej, czyli jeden, z jeden do pięć do kwadratu. To jeszcze możemy sobie przekształcić. Wyrzucimy sobie tę potęgę na zewnątrz, żeby lepiej było widać. I zobaczcie, podstawa jedna piąta, jedna piąta do kwadratu, czyli widzimy, że wynik to będzie dwójka, tak? Bo trzeba podnieść do kwadratu jedną piątą, żeby dostać ten wynik.